Dzisiaj nagrywamy, że nie możemy dotykać koloru zielonego. Mam nadzieję, że dobrze nam pójdzie. Zaraz zacznie się gra. Okej, więc czekamy. Mamy mapę Lost Temple. Tutaj nie ma zielonego oprócz tych pal, albo oprócz tego typa. Uciekać od niego. Speedrun. O nie! No nie mogę. No jeszcze nie mamy tego. Jakoś się zepsuła. Dobra. No i wtedy mi się kiedyś tutaj dało. Musimy to przejść. A z piłką byśmy wszystko zrobili już szybko. A, okej. Tak, tak, tak. Tak. A teraz tak. Tak, tędy. Nie. Nie zdążymy? Zdążymy! To o nie. Proszę. Jest! Przechodzimy! Jest! Udało się! Jakimś cudem przeszliśmy. Ile osób tam było i się, się złapaliśmy. Sam nie wierzę. Mamy honey drop na drugą gierkę. Dobra. Musimy po prostu to przejść. Dobra. Tutaj. Teraz tędy. Widzimy. O nie! Okej. Dobra. Widzimy się w następnej. Mamy Crash Landing. Tutaj mało jest, bardzo mało, można nawet powiedzieć tego. Okej, tędy. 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 Nie! Teraz musimy lecieć z piłką. O tutaj. Tędy. Tu. Tak, tak. Tak, tak.
Teraz tak, tak. Tutaj zaraz to przejdziemy. O, tak. O, tędy, tędy, tędy. I teraz. I wybijmy kogoś. Nie. Szkoda. Idziemy za metę. Dobra, każdy myśli, że już to przeszło. Dobra, wchodzimy. Jesteśmy na mecie. Czekamy, aż wszyscy przejdą. O, już ktoś przechodzi, ostatnia osoba. O, już przeszedł. Dobra. Czekamy na kolejny, na kolejne, ma, na kolejną mapę. Mamy Bombardment w lepszej wersji. Akurat nie jestem za dobry w tym bombardment. Najlepiej jakbym trzymał się daleko od bomb. Albo dobra. Aha. Nawet od, nadrobiłem bombę. Okej. Uciekać. Idziemy tu, tak, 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 żeby jak najdłużej się utrzymać. I był taki mit. Nie! Będzie, widzimy się w następnej. Mam, mamy Humble Stumble. Ej, też nie ma, nie wiem, o co chodzi. Jest, dolecieliśmy tutaj. Okej. Okay. O nie! Teraz tak, tak, tak. O nie, mam la... O nie! Dobra, przechodzimy, tylko ostatni. Udało się. Przeszliśmy to. Plików za, za dużo nabroiliśmy. Prawie byśmy tego nie przeszli.
Co mamy? O nie! Tylko nie ta mapa. Od razu idziemy tu. Dobra, będziemy animację dawać. Ktoś podejdzie, to będziemy animację dawać. No, typie. Rozumiesz mnie, że ja nie mogę. Nie! Kolejna gierka. Pa. Mamy honey drop. No już listek. Animacja. Już na sam dół spadamy niestety. A tutaj jest najgorzej. Powiem wam. Tutaj najwięcej osób. O nie! Jest, przechodzimy. Na szczęście. Okej. Jaką teraz dostaniemy mapę? Uuu, też nie mam. Tak, tak. O nie, źle. Co? Co? Widzieliście to? Jakiś był bug. Nagle się tam pojawiła. O nie! Chyba przegramy. No, przegramy to. Nie wiem dlaczego, ale przegramy. No. A raczej wygrywamy. Ja tylko ostatni, normalnie, zawsze. Ostatni, wcześniej też byliśmy jako ostatni. No ten gościu, po którym nie zrobił drugiej spacji. O nie, Laser Dash. Więc najgorsze będą zielone klocki, których my na pe... Dobra, tutaj nie są zielone. Tak. To też nie są zielone. O nie, zielone klocki. Dobra. Okej. Żółte klocki. Fioletowe klocki.
Nie! Klik! Coś mi się zepsuło. Kolejna gierka, widzimy się. Craps Landing, mapa. Okej. Dobra. Tędy. Tutaj. Lecimy. Chyba będziemy pierwsi. O nie! Okej. O nie, nie wiem po tej basy. Dobrze, tak też. Ale przejdę. Idziemy za metę. I przechodzimy. Jakiś typ, typ. Kolejny. Co on tam robi przy tym? Same chyba boty są. No tu jest jakiś sam. Ja nie wierzę, player jak player raczej tego nie przejdzie. No, player tego nie przechodzi. Okej. Okej. Mamy Abducent Avenger. Możemy dotykać tych uf, uf, U F O, tych U F O. Dobra. Jest. Jeszcze weszliśmy. O nie, najgorzej. Dobra, nie dotkniemy. Nie dotkniemy na szczęście. Okej. Skakujemy. No nie zdążymy. O nie! Nie! I tak byśmy musieli animację zrobić. Chyba tego nie, chyba tego nie zrobimy. O nie! Dobra, dajmy, darujmy sobie. Będzie to tutaj. Nie!
Mamy gierę. Nie ma... O nie. Mamy tutaj tędy. Dobra. To lecimy. Lepiej, żebyśmy górą przeszli. Będzie bezpieczniej. Tak. Teraz tu. Tak. Tak, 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 tak. Nie! Jeszcze zginiemy. No. Dobra, kolejna gierka. Pa! Czekamy na rundę. To nam wylosuje. Block Dash. Tutaj bardzo i to bardzo i to bardzo, bardzo, bardzo szybko ludzie odpadają. Teraz nie ma, że nawet do kolców dojdziemy. Nie ma w ogóle takiego sensu tego tekstu. Dobra. Okej. Nie! Dotknęliśmy. Animacja. Jesteśmy już karata, chłop. Już nie dotykamy. Tak, tak. O, przenikanka. Ach, nie zrobiliśmy. Już dziesięć osób. No wiedziałem, że do kolców nie dojdziemy. Nie przyda nam się. A Boże? Co? Kolejna gierka. Mamy gierkę. Dobra. Kurczę, to jest tak ciężko. To jest bardzo ciężka mapa. No dobra. Dobra. Okej. Już musimy tu przejść. Powinniśmy tu przejść. Dobra, przechodzimy to.
Dobra. Block dash. Mamy teraz. To jest bardzo stary skin, gobble gobble. O nie, już dotykamy. Więc animacje. Nie będziemy tak jak Abra robić. Kolejna gierka. Mamy super slide. No możemy tutaj tylko, tylko zielonego dotykać. Dobra. Jak na razie nie dotykamy. O nie, chyba dotknęli, dotknęliśmy. Tak się wpadliśmy. Okej. Okay. Żeby to przeszedł, już musimy zrobić triki. Dobra. Okej. Teraz tu. O nie. Nie. Tutaj. Tutaj. Przejdziemy to. Jest. Przechodzimy. Udało nam się to przejść. Okej. Teraz jaka mowa? Okej. A tu jest hasyl. O nie! Przegramy to. O nie, do żółtego. Nie! Przegramy to. A możemy... O nie, wjechaliśmy. Ale nic nie poradzimy. Niestety. No nic nie poradzimy, możemy wjeżdżać. Nie da się. Nawet nie da się skręcić. A wrócić się nie da. Tak już przegramy. Kolejna gierka.
Mamy Space Drop. Dobra. O nie. Tak. Tu musimy tutaj na ten trampolinę. Teraz tu. Tu. I przechodzimy. Okej. Okay. Teraz. Dobra, bombardment. Okej. Teraz tak, tak, tak. Zrobimy coś takiego, ale nie możemy skakać. Hat, nie zatkać koloru niebieskiego, czerwonego. I że nie możemy używać podwójnych spacji, że możemy tylko skakać z podwójnymi spacjami. O i właśnie zginąłem. To koniec na dzisiaj. Pa!